Hej wszystkim! Kilka osób prosiło nas w komentarzach, żebyśmy pojeździli Kamikaze K1 Max po bardziej wymagającym terenie, dlatego dzisiaj pojeździmy sobie po takim bardziej górzystym terenie, gdzie jest dużo kamieni i podjazdy są strome. Także zaczynamy, jedziemy sobie. O Jezus Maria, jakie tutaj są korzenie. Trzeba cały czas analizować, czy czegoś przypadkiem nie ma wyższego przed nami. Jak widzicie, mam tutaj zamontowany kluczyk po lewej stronie. Można go zamontować w autoryzowanych serwisach, żeby nie tracić gwarancji, więc to jest fajna opcja. Jak widzicie, zawieszenie cały czas pracuje pod największym tak naprawdę obciążeniem, jeśli chodzi o wybieranie dziur. Jezus Maria, ej, dużo jest strasznie takich wystających kamieni. Nie są one zbyt przyjemne, no ale cóż. Jedziemy. Ze zjazdem nie było problemu. Mam nadzieję, że z wjazdem też nie będę. Tutaj mi kiedyś ludzie mówili, że są dziki, ale mam nadzieję, że dzisiaj żadnego nie spotkam. Ale w sumie mam Kamikaze K1 Max, więc ucieknę im szybko.